Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na dwa tysiące dwudziesty czwarty <laughs> rok, czyli dwadzieścia cztery książki na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wybrałam sobie dwadzieścia cztery tytuły, gdzie, które gdzieś tam mi się rzucają w oczy, o których myślałam już długo w tym roku, ale nie dałam rady ich przeczytać. Ja takie T B R nagrywam co roku, oczywiście no, różnie mi wychodzi stosowanie się do nich i czytanie tych książek, ale to nie zmienia faktu, że sprawia mi to przyjemność, więc czemu mam tego nie robić? Plus e, może Wy tu też znajdziecie jakieś tytuły dla siebie, które byście gdzieś tam chcieli w przyszłym roku przeczytać. Różne gatunki starałam się wybrać z każdego regału, czyli z każdego gatunku, który tutaj praktycznie mam. Chyba nie mam jedynie żadnej książki stricte dla dzieci, ale tak poza tym to chyba mam tu większość gatunków, więc mam nadzieję, że coś tutaj Was zainteresuje i przeczytacie to razem ze mną w przyszłym roku, bo uwaga, ja mam plan, jak zrealizuję mój dwudziestoczteroksiążkowy T B R. Mamy dwanaście miesięcy, dwadzieścia cztery książki, czyli będę czytać po dwie książki w miesiącu z tego T B R-u. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Nie wiem jeszcze w, w jakiej formie to będę robić, może na przykład na vlogach bym losowała numerki od jeden do dwudziestu czterech z, ty, z tych, tych, albo tytuły po prostu. O, to by było fajne, jakbym losowała co miesiąc tytuły, które czytam. Może tak zrobię. Dobra, okej, już przestaję gadać głupio i przejdźmy do książek. Dobra, zaczniemy od książki, którą mam zaczętą w tym roku, ale wiem, że jej nie skończę, czyli um, LeBron, biografia e, LeBrona Jamesa. Ja zaczęłam tę książkę jakoś teraz, niedawno, ale no przez święta i przez to wszystko, przez inne filmy, które musiałam nagrywać, to nie dałam rady jej skończyć, więc nie liczę nawet na to, że skończyłam w przeciągu następnych trzech czterech dni, bo tak się nie stanie. Więc przekładam ją na przyszły rok i bardzo chciałabym ją przeczytać, a razem z nią chciałabym przeczytać inną e, biografię. Już Wam pokazuję jaką. Michael Jordan, Życie. Wydanie uaktualnione. Um, obie to cegły, szczerze mówiąc. Um, więc na pewno bardzo długo będę je czytać. I, I zrobię to na pewno z dużymi przerwami, bo nie chcę, wiecie, czytać tej i później od razu przejść do tej. No ale myślę, że przez całe dwanaście miesięcy uda mi się do nich wrócić i je przeczytać. Więc tak, to są e, pierwsze dwie książki. Mm, teraz, e, okej, lecę po kolei, tak jak tutaj te książki są, bez jakiejś kolejności konkretnej. Mm, mamy e, klasyk Wichrowe Wzgórza Emily Bronte. Um, tak, to jest książka, którą ja, za którą ja się zabierałam, szczerze wam powiem, chyba z trzy razy. Ale zawsze robiłam to chyba nie w dobrym momencie, bo czuję, że ta książka może mi się spodobać, ale jakoś tak nigdy nie mogłam się w nią wciągnąć i zaangażować.
I to nie jest tak, że nie lubię klasyków, bo ja może nie czytam ich aż tak często, ale jak już czytam, to, to raczej mi się podobają i gdzieś tam się w nich odnajduję. Nawet w tych typu takich, wiecie, lżejszych, romantycznych, to, to i tak sprawia mi to jakąś taką przyjemność, bo, bo te książki są napisane w kompletnie inny sposób niż, niż te współczesne teraz i te doznania z czytania są, mam wrażenie, jakieś takie bardziej wyjątkowe. Szczerze wam powiem, że nie do końca wiem, o czym są Wichrowe Wzgórza, w sensie wiem, że to jest historia jakiejś takiej nie, niedozwolonej miłości, w sensie chyba mężczyzna i kobieta się w sobie zakochują, ale ta kobieta chyba jest z innym mężczyzną. Nie, nie, nie wiem dokładnie, nie chcę czytać też opisu, no ale jest to po prostu historia miłosna, um, dość dramatyczna, tyle, tyle wiem. Następnie mam <laughs> coś, co też zaczynałam. Zaczynałam to chyba w ogóle, nie wiem kiedy, dawno temu. Nie podołałam, ale zaraz zobaczycie, dlaczego nie podołałam. A mianowicie dlatego, że to jest wielka cegła, czyli dzienniki Sylwii Plath od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do sześćdziesiątego drugiego roku. To była ciężka przeprawa, jak, jak czytałam te początkowe gdzieś tam strony, ale pamiętam, że bardzo mocno mnie uderzyły te słowa, które tutaj gdzieś tam są i przemyślenia Sylwii Plath, więc bardzo chcę do tego dziennika wrócić. Ja czytałam Szklany Klosz i um, bardzo no, podobała mi się ta książka, to ciężko powiedzieć, ale uważam, że to jest bardzo dobra książka i e, przeczytać jej dzienniki to będzie coś niesamowitego i bardziej, wiecie, poznać historię tej kobiety, więc tak planuję. Nie wiem, jak mi to pójdzie, ale planuję. Następnie mam książkę, którą kupiłam nie wiedząc, że jest wydana w Polsce, <laughs> czyli Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow. Ona jest w Polsce wydana jako Jutro, jutro i znowu jutro. Um, I to jest historia nastolatków, młodych dorosłych, nie wiem w jakim oni tam gdzieś tam są przedziale wiekowym, albo na studiach, albo w liceum, którzy tworzą grę. No i to im przynosi wielką sławę, ale bardzo mocno wpływa na ich relacje, na ich życie, nie tylko pozytywnie, ale też negatywnie. No i tutaj to mamy, ale co tam się dalej dzieje, nie wiem. Brzmi to naprawdę fajnie, widziałam też bardzo dobre opinie o tej książce, akurat na zagranicznym booktubie, bo w Polsce jakoś tak w ogóle nie wiedziałam, że jest wydana, więc też dla mnie nie było o niej głośno. Nie wiem, czy było głośno, czy nie tak naprawdę, ale ja gdzieś tam o niej w ogóle nie słyszałam w Polsce, ale na zagranicznym booktubie słyszałam bardzo dużo. Następnie, jak już jesteśmy przy książkach po angielsku, to mam tutaj Variety Colleen Hoover. Ja czytałam kilka książek Colleen Hoover i um, nie jestem fanką, ale o tym thrillerze słyszałam o wiele lepsze opinie niż o reszcie książek, więc może akurat ta mi też siądzie. Tutaj mamy historię męża i żony, gdzie niestety żona, sławna autorka thrillerów, zostaje sparaliżowana i mąż zatrudnia pewną kobietę, aby dokończyła jej książkę. No i ta kobieta znajduje pewne zapiski, które są taką spowiedzią tej żony sparaliżowanej i z tego się tworzą niepokojące rzeczy. Ona to czyta i jest jakby coraz mroczniej. Do tego też zbliża się do męża, no i tam różne rzeczy się dzieją. Ok, następna książka to Diuna. Diuna to książka, którą chciałam już przeczytać dawno. Chciałam ją przeczytać od momentu, gdy dowiedziałam się, że wyjdzie film. Ona jest tak pięknie wydana, że to jest po prostu... Tak, chciałam ją przeczytać od kiedy dowiedziałam się, że wyjdzie film, a było to już dość dawno temu, jak wiemy. Ale nie przeczytałam. Filmu też nie obejrzałam, bo chcę pierwsze przeczytać książkę oczywiście. Więc no chyba nadeszła na nią pora. Taką mam nadzieję. Ale powiem Wam, że trochę się jej boję, bo słyszałam, że to jest naprawdę ciężka książka, trudna i dużo osób jej po prostu nie rozumie. <laughs> Więc trochę obawiam się, że, że będzie no bardzo wymagająca, ale też fajnie, takie książki też są fajne, więc mam nadzieję, że podołam i ją przeczytam i później obejrzę ten wspaniały film. Następnie mam um, The Atlas Six Olivia Blake. To jest książka, która była bardzo, bardzo popularna na zagranicznym e, TikToku. W Polsce chyba też jest dość popularna, ale tam o wiele, o wiele bardziej o niej słyszałam. I tutaj mamy historię, gdzie raz na dziesięć lat sześcioro magów może się ubiegać o wtajemniczenie. Tym razem poznajemy kolejną, te, tą finałową szóstkę, których od wtajemniczenia dzieli dwanaście miesięcy i dostają dostęp do różnych tam archiwów i później będą oceniani. I wtajemniczenie dostanie tylko pięciu z nich. Brzmi mega ciekawie i chodzi ta książka za mną już od dłuższego czasu, więc, więc bardzo, bardzo się na nią gdzieś tam czaję. Dalej mam powieść graficzną, którą już chcę przeczytać od nie wiem nawet ilu. Maus. I to jest przepięknie w ogóle wydana powieść graficzna. Bardzo ciężka, bo porusza temat Holokaustu, ale no, um, słyszałam o niej same praktycznie dobre opinie, więc myślę, że warto przeczytać. Tutaj mamy historię biograficzną ojca autora, e, którym był um, ocalałym z Holokaustu. Tak, jak wiecie, te tematy mnie bardzo, bardzo interesują, więc myślę, że, że ta powieść graficzna też przypadnie mi do gustu, chociaż ostatnio powiem Wam, że praktycznie w ogóle nie czytam powieści graficznych. Nie wiem, nie wiem od czego to y, zależy. Naprawdę w tym roku przeczytałam ich bardzo mało, więc fajnie będzie po te sięgnąć. Jak już jesteśmy w tej tematyce, to mamy tutaj um, Oni, homoseksualiści w czasie drugiej wojny światowej i ta książka dostała nagrodę Nike czytelników i czytelniczek dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja już czytałam jedną książkę o homoseksualistach w obozach i to był Różowy Trójkąt? Tak mi się wydaje, że tak się nazywa.
Ja ją w ogóle mam, powinnam ją mieć, ale nie wiem, gdzie jest. Tak, Mężczyźni z różowym trójkątem, przepraszam, Mężczyźni z różowym trójkątem i była bardzo dobra, tylko ona jest bardzo cieniutka. A tutaj mamy o wiele grubszą i, i też bardziej szczegółową. Kupiłam ją na targach kiedyś, bo gdzieś tam przykuła moją uwagę i od tej pory ym, o niej trochę zapomniałam i teraz jak przeglądałam sobie moje półki, to sobie o niej przypomniałam i bardzo zapragnęłam ją przeczytać. Dalej mamy Zakon Mimów. Ja przeczytałam pieśń, e, nie pieśń, Czas żniw. Czas żniw. Przeczytałam i mega mi się podobała ta książka, naprawdę bardzo. Więc dziwię się, że jeszcze nie przeczytałam drugiego tomu. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Um, muszę to zmienić, muszę do tego wrócić, bo nie chcę zapomnieć tego, co się wydarzyło w pierwszym tomie, bo wtedy powrót do drugiego tomu będzie o wiele bardziej trudny, bo, bo nie będę pamiętać szczegółów z pierwszego, więc chcę jeszcze na świeżo do niej, do tej historii wrócić, bo um, Samantha Shannon totalnie rozwaliła system, jeśli chodzi o Czas żniw. Mam tu też dwie inne książki Samanthy Shannon. Liczę je jako jedną, bo jest też wydanie um, jedno całe. Ja tutaj mam akurat w dwóch częściach Zakon Drzewa Pomarańczy. To jest książka, którą ja zaczęłam tam w tym roku i byłam na chyba sto pięćdziesiątej stronie już i musiałam ją odłożyć. Nie pamiętam dlaczego, ale bardzo, bardzo mi się podobała i pamiętam, że straszliwie mnie wciągnęła, straszliwie mnie wciągnęła. Już od pierwszych stron, więc wiem, że na pewno mi się spodoba, dlatego chcę ją przeczytać i chcę się rozkoszować tym, w jak wspaniały sposób tworzy historię Samantha Shannon, bo to jest coś niesamowitego. Tak, więc taki jest plan. Trzy książki Samanthy Shannon, a raczej dwie. No i oczywiście jeśli chodzi o Zakon Mimów, no to tutaj bym chciała też trzeci i czwarty tom przeczytać, ale no na razie jakby małymi kroczkami. Następnie mam książkę I nie żyli długo i szczęśliwie. Najgorsze rozstania w historii. To jest dosłownie książka o najgorszych rozstaniach w historii. I mamy tu napisane, że z tej książki dowiesz się, jak nie ukrywać kochanek, czy lepiej zginąć od sztyletu czy trucizny, jakie imprezy organizował papież Aleksander szósty, kto, z kim, kiedy i dlaczego. Strasznie, strasznie fajny jest ten opis tutaj, bo jest tu nawiązanie do tego, że jeśli jesteś po rozstaniu i siedzisz w rozciągniętych coś tam um, dresach na kanapie z pudełkiem lodów, to pamiętaj, że zawsze mogło być gorzej, bo nie musisz ucinać głowy swojemu byłemu i tak dalej. Więc myślę, że to będzie bardziej taki, wiecie, śmieszny sposób, lekki, opisane. Zobaczymy. I to jest autorki, która napisała tak, Co nas nie zabije. To jest tej samej autorki. Jakby co. Dalej mam reportaż w temacie, w który już chciałam się zagłębić dość dawno, czyli jedenastego września, dzień, w którym zatrzymał się świat.
To jest akurat wydanie z wydawnictwa poznańskiego, bo wiem, że no, ta historia została opisana wie, w wielu, wielu książkach, ale o tej słyszałam naprawdę bardzo dobre opinie, bo nie każda gdzieś tam jest polecana, nie każdy reportaż um, o tym wydarzeniu jest polecany, ale o tym słyszałam dobre opinie, więc właśnie ten chcę przeczytać. Myślę, że opisywać Wam, o czym ta książka jest, nie muszę, ale co ważne, to tutaj mamy napisane, że autor zaczął dokumentować losy osób dotkniętych przez zamachy już następnego dnia i nie przestał przez kilkanaście lat. I mamy tutaj um, pasażerów porwanych samolotów, strażników, pracowników World Trade Center i ich bliskich um, i, i wiele, wiele innych osób. Więc no myślę, że to będzie bardzo taki treściwy reportaż, taką, taką mam nadzieję. Następnie mam dylogię, której myślę się tutaj nie spodziewacie, bo o niej już się praktycznie w ogóle nie mówi, nie wiem, czy w ogóle się mówiło, bo ona została wydana przed tym, jak ja w ogóle weszłam na BookTube'a, chyba w dwa tysiące siedemnastym roku pierwszy tom wyszedł, ale widzę, że patronat tutaj mają bestsellerki między innymi nad y, pierwszym tomem i drugim również. Więc y, tak, jest to książka Loveline, y, pierwszy i drugi tom mam. Kupiłam go bardzo dawno temu, nigdy nie było mi po drodze z tą serią. Jakoś tak patrzyłam na te książki i mówię, może bym to w końcu przeczytała. Ale nawet nie pamiętam, o czym to jest, <laughs> szczerze wam powiem, więc zaraz się dowiemy. Mamy tutaj historię y, pewnego mężczyzny, psychologa, który doradza kobietom, jak mm, zbudować satysfakcjonujący związek i nie pozwolić się manipulować. I spotyka on pewną dziennikarkę, która aktualnie przechodzi przez rozwód i ma ona napisać artykuł, który obnaża metody stosowane przez um, trenerów podrywu. No i gdzieś tam ich los się łączy i różne rzeczy się dzieją. Brzmi ciekawe, więc, więc zobaczymy. Dobra, już powiem Wam, że już bliżej niż dalej. Ok, następnie mam dwie serie, które, które nie są w ogóle ze sobą powiązane, ale pokażę Wam je razem, ponieważ chcę zrobić dwa osobne filmy na temat tych serii. Um, chcę zrobić film, gdzie czytam całą serię Dotyk Julii. Pierwszy tom tutaj mamy, Dotknij mnie, tak? Dobry tom wzięłam. I Całe dwory. Czy chcielibyście zobaczyć takie filmy, gdzie dosłownie przez całego vloga czytam wszystkie tomy tej serii? Czekam na ostatni tom w Polsce, żeby wyszedł, bo ma wyjść chyba początkiem przyszłego roku. No a dwory mam już wszystkie, więc teraz tylko trzeba usiąść i czytać. Jestem mega ciekawa, bo o obu tych seriach słyszałam jakby... Słyszałam i nie słyszałam, bo nie do końca wiem, o czym są. Gdzieś tam unikałam informacji o fabule, żeby nic nie wiedzieć i żeby wejść to, wiecie, totalnie na surowo. Ale z drugiej strony słyszałam jakby pełno zachwytów i Ludzie naprawdę to uwielbiają, więc no chcę zobaczyć, co takiego jest w tych seriach, ale wiadomo też, że są wielcy przeciwnicy, szczególnie dworów, bo są różne opinie na ten temat, ale chcę, chcę wiedzieć, chcę wiedzieć, o co w tym chodzi i jakie są te książki, więc taki mam plan. Jeśli chodzi o Sarah J. Maas, to mam tutaj też Szklany Tron w tym pięknym wydaniu teraz od wydawnictwa Uroboros z barwionymi brzegami. Jak już...
Hello.
Hello, nagrywam. Karola zadzwoniła, więc nie wiem, na czym skończyłam, ale chyba na Szklanym Tronie. Um, chciałabym przeczytać te, ten pierwszy tom, chociaż nie liczę, że przeczytam całą serię. Nie liczę. Ale chciałabym przeczytać go po dworach. Zobaczymy. Dalej, co ja tutaj mam dalej? Może jakiś reportaż. Reportaż mam jeszcze jeden. Czyli Alaska, przystanek na krańcu świata. Ta książka jest tak pięknie wydana. Pokażę Wam jakieś tutaj... Czy Wy to widzicie? Strasznie mi się marzy polecieć na Alaskę. Więc pierwszym krokiem do tego będzie przeczytanie o tym miejscu, bo jeszcze nie czytałam o Alasce. I mamy tutaj odpowiedzi na takie pytanie jak czy na Alasce płaci się mieszkańcom za życie? Kto, jak i dlaczego wciąż poluje tam na wieloryby? Co zrobić, gdy stanie się oko w oko z łosiem? Następnie mam um, coś, co pewnie jest Wam bardzo dobrze znane, czyli Babel, um, czyli o konieczności przemocy Rebeki Kuang. Czytałam i Wojnę Makową, i czytałam Yellowface, no ale Babel gdzieś tam zawsze w planach był, ale nigdy nie udało mi się po nią sięgnąć. Więc mam nadzieję, że w przyszłym roku mi się uda to zmienić i, i poznam tę historię, bo um, oczywiście gdzieś tam negatywne opinie były, że ta książka jest nudna, że jest przegadana, ale większość jednak opinii jest pozytywnych, ludzie się zachwycają tą historią, e, więc e, mam nadzieję, że mi też przypadnie do gustu. Dalej mam um, książkę, którą zaczynałam kiedyś po angielsku i nawet doszłam chyba tak do jednej trzeciej, czyli Kleopatra i Frankenstein. I tutaj mam wydanie po polsku, ale mam ją też po angielsku, z tego co mi się wydaje, tak mam. Jeszcze nie wiem, jak ją przeczytam, czy po polsku, czy po angielsku, czy może wysłucham w audiobooku po angielsku, bo tak właśnie ją um, wcześniej słuchałam. I, i naprawdę um, wtedy pamiętam, że zrobiła na mnie dobre wrażenie, ale była dość dziwaczna. Mam nadzieję, że po takim czasie, gdy wrócę do tej historii i zacznę ją czytać od nowa, to um, zrobi na mnie dobre wrażenie, bo widziałam naprawdę różne, różne opinie po, po tym, jak wyszła ta książka w Polsce. To ludzie mają bardzo takie mieszane odczucia w stosunku do tej historii. Tutaj poznajemy młodą e, dziewczynę Cleo, która ma dwadzieścia cztery lata, ma trudną przeszłość i ma też program, problem z wygasającą za kilka miesięcy wizą. Do tego też poznajemy Franka, który jest dwadzieścia lat starszy, jest kierownikiem agencji reklamowej, no i gdzieś tam oni się poznają Zaczyna między nimi iskrzeć, jest wzajemna fascynacja i biorą dość szybko ślub i tutaj mamy opisaną ich relację. Relację bardzo um, różną, gdzie ludzie z ich, ich otoczenia już nawet nie wiedzą, czy kibicować temu, żeby byli dalej razem, czy żeby się rozstali. Tak, to są tematy, które ja bardzo lubię w książkach. Opisy relacji nieidealnych, relacji toksycznych wręcz, więc mam nadzieję, że, że tutaj ta mi też przypadnie do gustu. Um, dobra, dalej mam, ha, może to. Ten drugi, um, czyli Książę Harry, um, to jest jego biografia? Historia? Z jego perspektywy. Zaczęłam ją, dosłownie byłam chyba na dwudziestej stronie i odłożyłam, ale nie dlatego, że mi się nie podobała. Ja bardzo mnie, mnie bardzo interesuje w ogóle Rodzina Królewska, już czytałam kilka książek gdzieś tam o nich i nie znalazłam jeszcze żadnej, która by była dobra. Więc mam nadzieję, że, że ten drugi e, gdzieś tam zrobi na mnie wrażenie, chociaż wiem, że mogą tu być fakty trochę nagięte i książę Harry mógł to napisać pod siebie bardziej i siebie wybielić w tym wszystkim, ale no jestem mega ciekawa, e, jak to poszło. No wiadomo, że nie on to pisał, a raczej ktoś za niego, no ale jestem, jestem ciekawa, co tutaj nam opowiada i o czym. Myślę, że to będzie chyba cała historia jego życia. Jestem ciekawa, naprawdę bardzo mnie to interesuje i ze wszystkich książek o rodzinie królewskiej, które aktualnie mam, to chyba ta mnie najbardziej ciekawi, dlatego ją też wzięłam, chociaż mam jeszcze drugą, czyli Zemsta. Meghan, Harry i Wojna Windsorów. I jej też jestem bardzo ciekawa, ale raczej pierwszy chcę się wziąć za tą. Dwie ostatnie książki. Taylor Jenkins Reid, na zawsze, ale z przerwą. Ja przeczytałam praktycznie każdą książkę Taylor Jenkins Reid. To jest jedna z moich ulubionych autorek, ale Forever Interrupted jeszcze nie przeczytałam. Ja za bardzo jej książek po polsku nie czytam, raczej staram się sięgać po oryginały i, i tak większość historii poznałam, ale właśnie mam po polsku to wydanie, a po angielsku nie mam, więc przeczytam po polsku. I to jest jej debiutancka powieść, więc jestem ciekawa, jak, jak to wszystko się zaczęło. Ale to będzie smutne. Mamy tutaj um, historię kobiety, która ma całe życie ułożone, wszystko, um, wiecie, zaplanowane. No i też jedną z tych stałych rzeczy w jej y, życiu jest pizza z jakiejś tam knajpy. Któregoś dnia przychodzi odebrać pizzę i nie spodziewa się tego, że pozna miłość swojego życia. Miłość swojego życia, z którą bardzo szybko bierze ślub. E, Ich związek się bardzo szybko rozwija, ale niestety jej ukochany ginie. No jej życie oczywiście się bardzo zmienia, a ona się załamuje. Jest napisane: przygotujcie karton chusteczek, przy tej historii nie można nie płakać. Ja jestem strasznym płaczkiem, więc przypuszczam, że złamie mi serce ta historia. Już mi się chce płakać, chociaż przeczytałam <laughs> dopiero opis. Ja nie, nie, nie oceniajcie mnie. Ostatnia książka. Mam nadzieję, że przy niej nie będę płakać, czyli Gone zniknęli. Teraz przeczytałam dopiero opis tego. Jakie to będzie super! Tutaj mamy świat, w którym znikają wszyscy, którzy mają ukończone piętnaście lat, więc na świecie zostają tylko osoby młodsze niż piętnaście lat. I wiecie, zostają bez policjantów, bez lekarzy, bez w ogóle wszystkich pracowników na świecie w różnych miejscach.
I dzieci muszą zajmować się dziećmi, dzieci muszą zajmować się światem, dzieci muszą zajmować się polityką. Ale to jest świetne! Chcę to przeczytać w tym momencie. Ale nie zrobię tego. Zostawiam to na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ale super! Czemu ja wcześniej nie interesowałam się tą książką? Tak, to tyle. Słuchajcie, to tyle. To są wszystkie książki, które mam zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty czwarty. W sensie, nie wszystkie, oczywiście nie przeczytałam dwudziestu czterech książek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać ich o wiele więcej, ale to jest T B R, który sobie wybrałam, który gdzieś tam chcę, którego gdzieś tam chcę się trzymać. No a resztę książek będę oczywiście dobierać na bieżąco. Dajcie mi znać, jakie są Wasze plany czytelnicze na przyszły rok, czy czytaliście którąś z tych książek, które tutaj pokazywałam. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!